dziewiętnastego czerwiec tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rok. W Obrze pod Wolsztynem otrzymuję święcenia kapłańskie. Po południu ojciec prowincjał rozdaje obediencję. Mówi nowo wyświęconym, gdzie każdy pójdzie. Ja słyszę: Andrzej, widzimy cię często z plecakiem wśród młodych. Wysyłam cię na pierwszy rok twojego kapłaństwa do księdza Blachnickiego Franciszka na studium formacji liturgicznej. Jedź, poznaj, jak pracować z młodymi, poznaj, jak trzeba robić oazę. Będziesz młodzieżowcem w naszym zgromadzeniu. No i w ten sposób znalazłem się w Lublinie na Sławinku. Nas było dwunastu czy trzynastu na tym studium i tam cały rok z księdzem Franciszkiem, z ojcem, jak my nazywaliśmy ojca, na Eucharystii, za stołem, na wykładach, a często i w podróży razem, w samochodzie, w pociągu. Także pierwszy rok mojego kapłaństwa z czcigodnym sługą Bożym, księdzem Franciszkiem Blachnickim, niebo mi podarowało. Studium formacji liturgicznej. Mieliśmy wykłady na Sławinku z księdzem Blachnickim, z ojcem Danielskim Wojciechem, z księdzem Grygotowiczem. To była eklezjologia, Vaticanum Secundum, jak Sobór Watykański drugi widzi Kościół. Były też wykłady bardziej konkretne, praktyczne, jak ruch oazowy urzeczywistnia eklezjologię, czyli naukę o Kościele, którą otrzymujemy od ojców Soboru Watykańskiego drugiego. Ksiądz Blachnicki tam objawił się jako wspaniały teolog, kairolog, czytający znaki czasu. Chyba nigdy w życiu nie widziałem drugiego człowieka z tak bliska, który czyta wydarzenia w świetle Ewangelii i w świetle Ewangelii usiłuje dać odpowiedź na wezwania, jakie idą w stronę Kościoła, w stronę chrześcijan. Dlatego mówię, to największy w moim życiu kairolog, czytający znaki czasu, słuchający tego, co Bóg mówi do Kościoła i próbujący dawać odpowiedź ewangeliczną, odpowiedź człowieka wierzącego na pytania, które zadaje Bóg przez osoby, przez wydarzenia, przez historię.
która dla nas jest historią zbawienia. Prosty, takie miał garnitur, taki bardzo chyba stary, schodzony, taki popielaty. Był człowiekiem myślącym, modlącym się, wiernym Kościołowi, wiernym papieżowi. Jak przyszedł jakiś dokument z Watykanu, to rano ksiądz Blachnicki już nam go opowiadał. Przy tym był człowiekiem prostym, niesłychanie, z humorem. To była łaska żyć z nim codziennie przez cały rok. To była łaska. Ja dopiero teraz się spostrzegam, że to była łaska. Wtedy to było coś no, normalnego. No, jesteśmy z księdzem Blachnickim. Któż to pomyślał, że to będzie święty przez Kościół ogłoszony? Któż pomyślał, że to będzie męczennik? Mój Boże. No najbardziej to mnie zdumiewało to, że Ewangelią można żyć na każdy dzień i że trzeba tę Ewangelię każdego dnia głosić, dzielić się nią, że jesteśmy powołani do tego, żeby ewangelizować, do tego, żeby zauważyć, z kim rozdzielić dar wiary. Myśmy myśleli, że przecież wszyscy w Polsce wierzą, a ksiądz Blachnicki nam pokazywał całe przestrzenie naszego społeczeństwa, które były daleko od Ewangelii, gdzie trzeba dopiero wnieść Ewangelię, że do ludzi, do których trzeba pójść z Ewangelią, trzeba ich ewangelizować. I to było zdumiewające. I to było, co było pewną prowokacją ze strony księdza Blachnickiego, bo nie wszyscy zgadzali się z tym, czy on nie szuka dziury w całym Kościół w Polsce, ludzie chodzą do kościoła, pełne kościoły mamy, czego on chce? Chce żywego kościoła. To znaczy co? My jesteśmy martwi? Chce oazy. To znaczy co? My wszyscy jesteśmy na pustyni, a tylko on jest przy źródełku, gdzie żyje Kościół. I to była pewna trudność, że niektórzy księdza Blachnickiego nie rozumieli, a powiem mocniej, może nawet nie cierpieli, może nawet krytykowali. Zresztą ta krytyka z księdza Blachnickiego przenosiła się i na nas, oazowiczów. Pamiętam współbraci, którzy też jak mnie zobaczyli, a ty byłeś u Blachnickiego, i śpiewali mi: rozwalamy Kościół Boży.
Że niby my rozwalamy Kościół, że te świeczki wystawione na pośmiechowisko i na zdmuchnięcie. No, to była pewna uszczypliwość, czyli ja zdaję sobie z tego sprawę, że wielu teologicznie szukało jakichś podstaw, żeby krytykować księdza Blachnickiego, a zwłaszcza, żeby węszyć, bo on był otwarty, on był ekumeniczny, on współpracował z ewangelizatorami nie tylko katolickiego kościoła. No to węszono, że on protestantyzuje, że za bardzo się otwiera w tych przestrzeniach ekumenicznych na współpracę z innymi, że to przecież zagraża czystości wiary katolickiej. Wcale nie zagrażało. To było wszystko to, o co chodziło Soborowi Watykańskiemu drugiemu. I myślę, że nawet i niektórzy biskupi nie rozumieli, przyglądali się. Zresztą o księdzu Blachnickim nie tylko mówiono, ale wiadomo było, że chciano z niego zrobić jakiegoś awanturnika politycznego i tak dalej, i tak dalej. Ale proszę zobaczyć, to, czego on oczekiwał od chrześcijan, od katolików w Polsce, on oczekiwał, żebyśmy byli w życiu wierzącymi, nie tylko w Kościele. On oczekiwał, żebyśmy byli autentycznymi świadkami Jezusa Chrystusa. I dlatego nieraz niektórzy go postrzegali, że wręcz wykracza poza ramy Kościoła rzymskokatolickiego, że za dużo ryzykuje, że naraża na sprotestantyzowanie katolików. A teraz jak patrzymy, po pięćdziesięciu niemalże latach, sześćdziesięciu latach, to sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat temu ksiądz Blachnicki miał tę teologię, on tym żył. Sobór Watykański drugi to było coś, co jemu pomogło tylko rozkwitnąć, coś, co w nim było jakoś. I dlatego on z takim wielkim szacunkiem i wdzięcznością odnosił się do odnowy soborowej. Wiedziałem jedno po tym pierwszym roku, że mam ewangelizować, że każda sytuacja, każdy dzień mojego kapłaństwa to powinno być, do kogo idę z Ewangelią, z kim się podzielę dobrą nowiną. Wiedziałem, że on mnie jako młodemu kapłanowi zadaje coś bardzo trudnego, żebym nie przechodził mimo pewnych osób, pewnych dzieł, pewnych wydarzeń, jak gdyby nigdy nic, ale żebym We wszystkim widział, że to jest wezwanie do ewangelizacji, że jest bardzo dużo ludzi w Polsce, którzy czekają na Ewangelię, na pogłębienie wiary naszej Biblią, że wielu ludzi też uczestnicząc w liturgii bardzo potrzebuje tego, żeby była inicjacja liturgiczna. Na wielu polach ksiądz Blachnicki niósł odpowiedzi ewangeliczne w duchu Kościoła, ekumeniczne, biblijne, z mądrością liturgiczną, z otwarciem się na społeczeństwo w Polsce, że trzeba nieść dobrą nowinę ludziom, że nie trzeba uważać każdego z góry, że on wierzy w Boga i to już wystarczy. Ksiądz Blachnicki zakwestionował to, że wystarczy powiedzieć: jestem ochrzczony, jestem Polakiem, jestem katolikiem. On już wtedy przewidywał kryzys, który teraz na naszych oczach dopiero w pełni ukazuje się. To już Blachnicki miał lekarstwo na ten kryzys pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat temu. I w tym sensie jest dla mnie ojciec prorokiem. Jest kimś, kto wyczuwał, co jest potrzebne Kościołowi, ku czemu Kościół idzie, jakie spoczywa na Kościele zadanie, jaka odpowiedzialność, jakie powołanie ma Kościół. A to powołanie było z gruntu ewangelizacyjne. Dlatego kochał go i współpracował z nim Karol Wojtyła, jeden z biskupów, którzy bardzo rozumieli oazę, którzy widzieli, że ruch oazowy jest realizowaniem eklezjologii, czyli nauki o Kościele, którą otrzymujemy od ojców Soboru Watykańskiego drugiego. On Sobór Watykański drugi nie tylko przeczytał, ale chciał wprowadzić w życie. Chciał widzieć, że my żyjemy Soborem, że parafia żyje Soborem, że oaza jest realizacją Soboru Watykańskiego drugiego. On rozpisał Sobór Watykański drugi na praktykę rekolekcyjną, na praktykę formacyjną. On rozpisał wizję teologiczną Soboru Watykańskiego drugiego na konkrety, żeby wychować nowe pokolenie w tym duchu.
O co chodziło w tej wizji? No wizja do Soboru Watykańskiego drugiego, wizja Kościoła była bardzo klerykalna. Kościół to się uważało, no ci w sutannach, w habitach, papież, kardynałowie, arcybiskupi, biskupi, zakonnicy, księża, tuta brać klerycka. A tu przychodzi Sobór Watykański drugi i mówi o Kościele ludzie Bożym, mówi o Kościele wszystkich ochrzczonych, mówi o tym, że to nie jest tak, że jak mówimy Kościół, to mamy myśleć tych w sutannach, w habitach, ale że jak mówimy Kościół, to my, to ochrzczeni, to cały lud Boży, my jesteśmy Kościołem. I to była ta wielka rewolucja, że lud Boży to lud charyzmatyczny, że mamy swoje dary, charyzmaty, że każdy jest powołany do służby w tym Kościele według tego daru, jaki otrzymał od Pana Boga. Ta wizja przepiękna Kościoła komunii, Kościoła, gdzie nie ma tak, że jest jakaś część ludzi wiernych, którzy oddali swoje życie na służbę Kościołowi i Bogu, a później jest druga część, ci, którzy będą naszymi klientami, że będą z naszych usług korzystać. Nie tak. Cały lud Boży jest Kościołem. W tym Kościele jest wiele darów, charyzmatów i w tym Kościele ma być wiele posług. I każdy z nas ma odnaleźć swoje twórcze miejsce w budowaniu Kościoła, w ewangelizacji. I to było bardzo piękne. Dlaczego pojechałem? Bóg wie dlaczego. Po ludzku możemy powiedzieć dlatego, że księdzu Blachnickiemu odmówiono paszportu. Może dlatego też, że ja wtedy byłem tam pod bokiem. To był ten rok właśnie, mój rok cały u księdza Blachnickiego. Może też i to była łatwość, że ja byłem świeżym kapłanem, który wrócił ze studiów z Rzymu, znałem język włoski. Ja myślę, że pojechałem dlatego, że taki był Boży plan. Na mnie padło bez żadnych moich zasług. To było coś takiego. Aha, ojciec nie może jechać. Który z kapłanów, którego prędko zmobilizujemy? Andrzej.
Jedziesz, będziesz moderatorem trzeciego stopnia w Rzymie. Ojciec Święty nas zaprasza. No to się wiedziało, bo przecież słuchaliśmy, oczekiwaliśmy na tę oazę. Miałem jechać z Jurkiem i Anią z Bydgoszczy, a oni syrenką. Wzięli mnie spod Lublina, jedziemy do Krościenka. Rano dojeżdżamy do Krościenka. Ksiądz Blachnicki mówi, no ty powinieneś już dzisiaj tam być w tym Rzymie, bo to się zaczyna już, już. No, czym wy jedziecie? No, my jedziemy syrenką. Ksiądz Blachnicki, żadną syrenką. Danka, powiedział do jednej z pań z instytutu. Załatwiaj bilet dla ojca Andrzeja i dla biskupa Błaszkiewicza. Danka załatwia te bilety. Otrzymuje bilet dla biskupa Andrzeja Madeja. A Błaszkiewicz był księdzem. Pomylono się. Lecimy do tego Rzymu. I w ten sposób stało się coś rzeczywistością, że tam mogłem być te dni w Rzymie, w Castel Gandolfo. Jeżeli się nie mylę, pięć spotkań, ognisko, które trwało ponad pięć godzin. Dawałem zapałeczki Ojcu Świętemu, prosząc, proszę nam zapalić ognisko od pierwszej zapałki. Pamiętam, było spotkanie z innymi ruchami, każdy ruch się przedstawia. Ja idę do mikrofonu, żeby przedstawiać ruch Światło-Życie. Papież mówi, krótko, krótko. Mój Boże, mój Boże, wierzyć się nie chce, że można było być tak blisko papieża, że na jego zaproszenie, że on z nami na ognisku, że on z nami celebruje Eucharystię, że mamy te spotkania z innymi ruchami. Po prostu, gdybym nie był wierzącym, że Bóg jest Bogiem cudów, to bym powiedział bajka albo że mi się śni. Spotkaliśmy Matkę Teresę z Kalkuty. Później dla mnie bardzo mocne było spotkanie z biskupem Pawłem Hnilicą. U niego w domu pakowaliśmy tam paczki, które on wysyłał do Słowacji, do swoich. No, koniec siedemdziesiątych lat, pamiętamy, to jeszcze komuna się trzymała ostro, a tu już takie rzeczy tam przy papieżu. Po prostu wolność wisiała w powietrzu. Czuło się, że idzie nowe. Czuło się, że z tym papieżem nagle staje się możliwe to, o czym nie śniliśmy. Albo może marzyliśmy, że może kiedyś, może kiedyś coś tam się zmieni. A oto na naszych oczach stawały się możliwymi takie wydarzenia, takie fakty, którymi się bardzo zdumiewaliśmy. Oaza w Rzymie. Ja zresztą byłem jak ryba w wodzie, bo znałem Rzym, znałem kościoły, wiedziałem, gdzie idziemy.
Pamiętałem, że chodzimy po śladach świętych, po śladach pierwszych rzymskich męczenników. Jakieś kazanie takie powiedziałem, że słuchajcie, tutaj jest krew męczenników, jak gdyby w skarbnicy Kościoła, jakby w banku krwi mamy krew męczenników i my tu przybywamy i jesteśmy bogaci ich modlitwą, ich świadectwem, ich wiarą, ich męczeństwem i uczymy się być Kościołem. Mieszkaliśmy w Rzymie bardzo luksusowo w porównaniu do tych oaz, które w Polsce były w Grywałdzie, w Krościenku, w Tylce. Tam wynikł problem w ogóle z mieszkaniami. Przyjęły nas Urszulanki czarne. Siostra Marta Ryk należała do nich. Ona wtedy była lektorką Radio Watykańskiego. I właśnie to zgromadzenie powiedziało: tak, przyjmiemy. Ile tam nas było, to chyba grubo ponad setka, ale siostry otwarły serce, otwarły kuchnię, otwarły swoje portfele na nas i tak nas przyjęły. Niech Bóg im wynagrodzi miliard razy. Oczywiście wszyscy powiedzieli: Polako, Polaka, Polaki. Byliśmy uprzywilejowani, bo z naszego rodu jest papież. Więc padł na nas blask Jana Pawła drugiego. My wszyscy byliśmy papieżami tam. Uczestniczyliśmy w tej jego Piotrowej posłudze w jakiś szczególny sposób, no przez fakt, że przecież to był biskup oazowy, że biskup z Polski, że przemawia do nas po polsku, my rozumimy, my jemu śpiewamy pieśni po polsku, zwiastunom z gór. Ludzie na nas patrzyli, ja myślę, tak trochę, nie chcę powiedzieć z zazdrością, ale my byliśmy dumni. My się cieszyliśmy, że jesteśmy ziomkami Jana Pawła drugiego, że jesteśmy z Polski. No ja już nie pomnę, jakie było pierwsze spotkanie, czy to nie było czasem w Castel Gandolfo na Anioł Pański, żeśmy się zameldowali i już chybaśmy tam plakat mieli, że jesteśmy oazą. On zresztą był poinformowany, że my już dojechaliśmy. On zresztą się interesował, czy my już jesteśmy tam w Rzymie. On czekał na nas. Myśmy to wiedzieli. Mnie jest trudno w tej chwili przypomnieć sobie to właśnie pierwsze spotkanie. No wiem, że bardzo przeżyłem Eucharystię.
W ogrodach watykańskich kiedyś o siódmej rano, jeżeli się nie mylę, była Eucharystia, trzeba było. Ale przy okazji opowiem, co się wtedy wydarzyło. Msza się ma zacząć. Policja Watykanu przyjeżdża. Gdzie jest moderator oazy? Ano tam. I mówią mi tak. Tam w bramie są wasi ludzie z oazy, mówią, że są z oazy, że oni się spóźnili i chcą dołączyć do Eucharystii. Czy ja bym pojechał do tej bramy? Proszę wsiadać w samochód, podwieźli mnie i tam patrzę, są Polacy. No i patrzą na mnie błagalnie. No i jak ja mam się teraz zachować? Czy oni się pytają, czy ja ich znam? Ja mówię, tak, to nasi ludzie. No więc oni mówią, otworzyć bramę, drzwi, wrota, co to tam było. I cała ta wspólnota, ta grupa wchodzi i dołącza do mszy świętej. Nikogo z nich oczywiście nie znałem. Msza się odbyła. Oni mnie wycałowali za to, że się przyznałem do nich. Trwało pięć godzin, czy nawet ponad pięć godzin. Papież pod koniec mówi, no i teraz dopiero zaczynacie coraz to ładniejsze pieśni śpiewać. Także papież też się rozkręcał wraz z nami. No było to braterskie, ojcowskie. Pytał, odpowiadaliśmy, podpisywał nam, co tylko kto miał, żeby tylko zdobyć podpis Jana Pawła drugiego. On nie żałował czasu, nie żałował błogosławieństwa dla nas, słów dobrych, pieśni, śpiewał z nami, rozmawiał. Wszyscy wiedzieliśmy, że mamy papieża, że na stolicy Świętego Piotra jest Polak. To było umocnienie naszej wiary, to było błogosławieństwo dla Kościoła w Polsce. To było poczucie, że ten Pan Bóg tak przysunął się do nas bardzo blisko. Papież zawsze wzywa do ewangelizacji, wzywa do tego, żeby być świadkami wiary. Ja myślę, że to było przesłanie, żeby nas umocnić, abyśmy wypełnili posłannictwo świadków, apostołów, odważnych. Byliśmy jak w letargu radości. To tam się nic nie liczyło. To było od spotkania do spotkania. Już pominąwszy, że zobaczyliśmy te pierwsze zdjęcia nasze z papieżem, że ja jestem na zdjęciu z papieżem. To musiało być mocne, oczywiście.
Mnie zapadło w pamięci to, że ksiądz Blachnicki był radosny sam, pomimo tylu problemów, jakie miał, i pogodne wieczory, że nie wolno było się śmiać czy robić komedii z czyjegoś nieszczęścia. Że humor, radość musiały mieć źródło czyste. Tam nie śmiejemy się z nikogo. Że bardzo na to zważali animatorzy. Radość tak, ale radość czysta, promienna, serdeczna. Nigdy nie było czegoś, co byśmy nazwali prześmiewcze czy ironiczne. Nie.